Takiej sytuacji jeszcze u nas nie było. Wywiad przed samym meczem, czyli mocno rozgrzany Marcin Gryz, Old Stars Team.
Aż w uszy zaszło.
Aż w uszy zaszło. Cześć Marcin.
Cześć.
Marcin, wiesz co, ja ciebie tutaj ściągnąłem z dwóch powodów.
No.
Powiedz mi, jesteście drużyną, która gra u siebie. Jakby nie było. Jak z taką presją sobie radzicie? A później przejdziemy do tabeli.
Dobra, ciężko sobie radzimy z taką presją. Kibice nas po każdym meczu trochę presują, bo wyników nie ma. <laughs> A tak serio, no co, no kurczę, zabawa, po prostu zabawa, just for fun, no.
I to jest bardzo dobra odpowiedź. Macie jeden punkt na swoim koncie. Gracie w tej trudniejszej lidze, bo ta Liga A jest według nas trudniejsza, mniej goli pada, jest bardziej wyrównana i to nie jest tak, że jesteście chłopcami do bicia, starszymi chłopcami do bicia, bo stawiacie ciężkie warunki każdemu rywalowi. Dzisiaj Tiger Wołomin, trochę taki sąsiedzki mecz, bo Wołomin Kobyłka, zapewne znacie się z chłopakami.
No właśnie akurat z nimi nie. Znam może dwóch ludzi tam od nich z boiska, reszta to taka ekipa, która gdzieś tam gra równolegle z nami, jak mamy jakieś tam gierki treningowe. A także tylko wzrokowo. Myślę, że drużyna w naszym zasięgu jak najbardziej.
No i właśnie też mi się tak wydaje, że to jest taki mecz będzie dosyć ciężki, trudny, będzie mało, obstawiam, mało padnie goli, zobaczymy, bo wywiad jest przed meczem. Mało goli. Dzisiaj zmiana w waszej bramce, Mateusz Ołdak zamiast Tomka.
Tak jest.
Co się stało?
Tomek podziębiony, Mateusz chce spróbować. Wiemy, że dobrze sobie radzi, więc jak najbardziej stawiamy na Mateusza dzisiaj, no choćby z tego powodu, że Artur Lewandowski, który mógł go zastępować, ma wybity bark i niestety wypadł nam na pewno do końca tej rundy, a zobaczymy, co będzie wiosną.
Arturowi życzymy zdrowia i tutaj, żeby szybkiego powrotu do zdrowia.
Lewy powrotu do zdrowia.
Mateusz faktycznie to jest taka topka Ligi Bobra, kilkukrotnie bramkarz sezonu. Świetnie radzi sobie na linii, ale jak dzisiaj z przodu będziecie sobie radzili, żeby pokonać ich bramkarza Adama?
Nie no, mamy dzisiaj naszych dwóch latawców, jest Tadziu, jest Krzysiu Zych, mamy w środku Janka, Guzika, który fajnie przytrzymuje piłkę i rozegra, więc mamy dzisiaj optymalny skład, no to najlepsza nasza ekipa jest dzisiaj.
No i tego się trzymamy. Jedziemy po zwycięstwo dla All Starsów. Pierwsze zwycięstwo w lidze
Tak jest. Musi nastąpić dzisiaj.
musi nastąpić. Powodzenia. Idź się rozgrzewaj.
Dzięki.